Ale oczywiście co się okazało? Że ten film totalnie wypalił z nagrania jakichkolwiek filmów. To był mega wysiłek, więc no i znawcy YouTube'a mogliby powiedzieć, że nie, nie, wszystko źle. Hej, hej, z tej strony Ewelina. Zapraszam Was dzisiaj na pogadankę i Journal with me, czyli coś porysujemy, porobimy i trochę pogadamy. A to, co się u mnie intensywnie ostatnio dzieje, to oczywiście nagrywanie pakowania prezentów. Przy okazji chciałam Wam opowiedzieć, dlaczego tak dużo jest u mnie kontentu, gdzie pakuję prezenty. Bo pewnie jakbyście się zapytali jakichś znawców YouTube'a, to by powiedzieli, że w tym momencie na moim kanale jest totalny miszmasz. Po prostu widać, że typ widza zupełnie jest inny w niektórych filmach. Między innymi właśnie w tych filmach z pakowania prezentów. To, jaki był w ogóle pomysł na mój kanał, to już w ogóle osobna sprawa. Ale gdy 2 lata temu przygotowywałam się do odcinka o dekorowaniu prezentu, poczułam, że potrzebuję mieć na kanale taki film z takim basicowym pakowaniem prezentu. No bo co z tego, że komuś pokażę, jak pięknie udekorować taki zapakowany prezent, jak trzeba najpierw go ładnie zapakować i estetycznie. I na początku no, źle się z tym czułam, że coś takiego wypuszczam, taki totalny basic, ale oczywiście co się okazało? Że ten film totalnie wypalił. No i to mi dało do myślenia, że halo, ja wymyślam jakieś skomplikowane rzeczy, ale ludzie potrzebują po prostu czasami takich podstaw. I to nie jest nic złego, że ja pokazuję te podstawy. Wiecie, jak się już trochę w tym siedzi, to ma się przekonanie, że wszyscy wszystko wiedzą. Wszyscy wiedzą na pewno, jak się pakuje, wszyscy wiedzą, jak to, jak tamto, a właśnie nie. Przecież sama się tego uczyłam. Wymyśliłam, że chcę mieć teksturę podobną do tekstury tej juty, którą mam na stole. Dlatego właśnie wezmę sobie podkładkę <laughs> na stół, podłożę ją sobie pod kartkę i może się uda. Tak, i gdy się okazało, że ten film totalnie jest oglądany, ludziom się podoba i rzeczywiście udaje im się to dość sprawnie pakować, poczułam, że taki content no, po prostu jest potrzebny. Nie ma co się oszukiwać. I może to nie jest jakieś super turbo kreatywne, oczywiście mówię o takich podstawowych rzeczach, ale mega przydatne, mega ułatwiające życie. No i ten film był taką wskazówką, że w przyszłym roku, w okresie świątecznym, trzeba by było się zastanowić, czy nie nagrać jeszcze czegoś z pakowania. Przecież technik pakowania prezentu jest naprawdę mnóstwo. Nie zrobiłam tego aż tak dużo w zeszłym roku, bo nie oszukujmy się, w zeszłym roku miałam na stanie niemowlaka, więc nagranie jakichkolwiek filmów to był mega wysiłek, więc i tak jestem z siebie bardzo dumna, że tak dużo wtedy wypuściłam. I jak się okazało, te filmy z następnego pakowania książki i wiązania kokardy również bardzo dobrze się oglądają. No i co? Ja tu się wysilam, staram, cuda niewidy robię na tych filmach, a i tak najbardziej się <laughs> oglądają takie proste filmy super użyteczne. No i naturalnym było, że w tym roku również musiałam nagrać takie filmy. W zeszłym tygodniu wypuściłam 2, a mam zaplanowanych chyba na jutro, bo jutro nagrywam, ze 3 czy 4 jeszcze. I to są różne naprawdę fajne sposoby. Uwierzcie mi, ja te wszystkie sposoby najpierw tłukę, ćwiczę, ulepszam, zapisuję, jakie są najlepsze rozwiązania, tipy. No i z tym nagrywaniem prezentów jest tak, że ja rozumiem, że moi subskrybenci mogą się trochę nudzić na tych filmach. Jeśli akurat nie interesuje ich pakowanie kuli, <laughs> to wiadomo, że jeśli zobaczą pop-up z takim filmem, to może nie klikną, bo akurat w tym momencie im się to może nie przydać. I ja jestem świadoma tego, że to trochę tak miesza w algorytmach YouTube'a, bo YouTube nie wie. Bo wydaje się, że subskrybenci mogą nie chcieć tego oglądać, ale z kolei jest na tym dużo widoków, ponieważ jest dużo nowych widzów z wyszukiwarki. No i znawcy YouTube'a mogliby powiedzieć, że nie, nie, wszystko źle, muszę się zdecydować na jakiś content. I uwierzcie mi, ja bym się chciała zdecydować na jakiś content, ale ja nigdy nie umiem się zdecydować, co ja bym chciała nagrywać. W ogóle kiedyś się bardzo spinałam i ciągle tak miałam w głowie, że kurczę, przecież ja muszę być konsekwentna, przecież ja doskonale wiem, na czym to polega, że muszę publikować co tydzień, to musi być spójny temat, spójny content. Ja dokładnie wiem, jak się takie rzeczy przygotowuje, prowadzi i tak dalej. A tymczasem mój kanał okazał się takim eksperymentem. Jest w tym oczywiście pewna spójność, czyli ja tu pokazuję rzeczy kreatywne, około kreatywne, papiernicze. Jakby czujemy, że to wszystko ma sens, to uniwersum. I dlaczego tak wyszło? Mimo że totalnie jestem świadoma, że nie powinno tak być. Bo uznałam, że halo, to jest mój kanał, moje miejsce. Skoro nie umiem się na coś zdecydować, bo oczywiście mam za dużo pomysłów na wszystko i w ogóle bym najlepiej chciała prowadzić 5 kanałów naraz, no to trudno, powiedziałam sobie, Ewelina, eksperymentuj. Próbuj to, to, zobacz, co się ludziom podoba. I jak dałam sobie taki luz, żeby próbować raz robić filmy takie, raz takie, raz taki format, to się jakoś tak uwolniłam. <laughs> I tak jak powiedziałam, mimo że jestem totalnie świadoma, że to tak nie powinno być, to nie jest idealny przypadek.
Że przez to mój kanał tak szybko nie rośnie. Ale rośnie. Jestem super zadowolona, bo uwierzcie mi, że codziennie jak sprawdzam statystyki i widzę, że jest nowy subskrybent, to w myśli mu dziękuję. O Boże, dziękuję, dziękuję, że tu jesteś, <laughs> naprawdę. Więc każdy z Was prawdopodobnie dostał w mojej myśli podziękowania. <laughs> Nie mogę publikować co tydzień, w takim względzie, że mam pracę, małe dzieci i po prostu nie jestem sobie w stanie zawsze pozwolić na tak regularne publikowanie. No to trudno. Algorytmy nie będą mnie lubić, trudno, ale robię dalej, pracuję dalej, nagrywam dalej i po prostu mam z tego tak duży fan, naprawdę. Jakie piękne te naklejki. O ja cię, to ma nawet tutaj brokat. Wow. Bo z nagrania idzie do montażu, a z montażu do publikacji filmu. I uznałam, że te filmy z pakowaniami prezentów i w ogóle takie filmy, które mają potencjał na wyszukiwarkę, no, są mi po prostu potrzebne. One generują mi ruch i ja to nazywam ekspozycję. I zawsze mam taką nadzieję, że ktoś właśnie z tego powodu do mnie trafi, bo robił ze mną jakieś pakowanie prezentu i dzięki temu zobaczył, że w ogóle taki kanał istnieje. Czyli dajcie znać, jeśli ktoś z Was trafił właśnie na ten kanał i go zasubskrybował właśnie po obejrzeniu takiego filmu z pakowaniem. No i sytuacja z moimi filmami jest tak, że do wyświetlenia moich filmów to są po prostu każde możliwe wartości. 200, 400, 700, 1000, paręnaście tysięcy, po prostu każdą wartość znajdziecie na moim kanale. Robię je szczerze, ja naprawdę każdy film lubię <laughs> i każdy film robiłam z wielką przyjemnością. Nawet te pakowania, które były na początku totalnie niezaplanowane, to jednak to jest coś, co lubię robić. Po prostu nie spodziewałam się, że ludzie chcą to oglądać. Dobra, ja tu mówię, że to będzie o pakowaniu prezentów, a tu jeszcze żadnego prezentu nie ma. Tu sobie zwykle leżą nożyczki. Dobra, co ja sobie tu zwykle na biurko też kładę? Dodamy trochę tu elementu ludzkiego. Ej, to nie jest kawusia, to jest herbata z cytryną. A to dobrze, też często piję. Pytanie, czy to się uda zrobić prosto? Chyba się udało. Więc na pytanie, co jest nie tak z moimi wyświetleniami na kanale, to dlatego, że robię bardzo różne filmy dla różnych ludzi i ciągle eksperymentuję. Ja też jeszcze nie jestem w takim miejscu życiowym, żebym mogła w każdym momencie zrobić taki film, na jaki mam pomysł lub ochotę. No, tu praca, tu dzieci, przede wszystkim dzieci, dlatego wolę już rzadziej wypuszczać filmy, a poświęcić im tyle czasu, ile potrzebujemy. I to jest po prostu dla mnie priorytet. Jeśli temat rodziny jest zaspokojony, spełniony, wtedy dopiero jestem w ogóle w stanie właśnie robić wszelkie inne rzeczy, nawet jeśli są moją ogromną pasją, właśnie jak na przykład ten YouTube. Tak jak już wspominałam, niedawno mój kanał miał trzecie urodziny, więc fajnie. Po prostu <laughs> jestem sama z siebie dumna, że tak długo w tym wytrwałam i uwierzcie mi, to się prędko nie skończy, ponieważ mam z tego bardzo dużą satysfakcję i dużo szczęścia mi to przynosi. Ej, w ogóle dajcie znać w komentarzach, czy w ogóle takie pogadankowe filmy Wam się podobają, czy jest to dla Was ciekawe, bo ja bym sobie często mogła tak rysować i gadać. Jeśli zobaczycie tu w niedługim czasie dużo filmików z pakowania prezentów na 1000 sposobów, to nie martwcie się. Planuję również normalne filmy, żeby nie było tak monotonnie. Brakuje może mi tu coś w tle, ale dobra, nie musi być idealne. Jest to jakiś wycinek mojego życia obecnie, coś, co mi ostatnio zajmuje najwięcej czasu i myśli, i pracy. No dobrze, to ja się chyba dzisiaj wygadałam. No to ja tymczasem dziękuję za uwagę i do usłyszenia. Pa!